Ale sobie zaraz zjem pyszną kiełbaskę. O nie. Znowu ten sąsiad. Czego on ode mnie dzisiaj chce? Dzień dobry, panie sąsiedzie.
Dzień dobry, nie miałby sąsiad pożyczyć trochę cukru, bo właśnie mi się skończył.
No dobra, chodź. Ja mu dam cukier. No w sumie to mu dam. No mam dla pana ten cukier, trochę za dużo mi się nasypało.
No widzi sąsiad, co się stało?
Bierz ten cukier i zjeżdżaj stąd! Ale już!
Smacznego.
Mm. Coś twarda ta kiełbasa. Ale przynajmniej dobrze przypieczona.
Przepraszam, mógłby mi sąsiad podać tamtą piłkę?
No dobrze, ale ostatni raz.
Dziękuję, ale jeszcze tamte.
Co? Chyba pan sobie żartuje. Dzwonię po policję! Halo? Policja? Mój sąsiad nawrzucał mi tyle piłek do ogródka, że spokojnie mógłbym sobie zrobić basen z kulkami. Kiedy pan będzie?
Już za moment.
Dobrze.
Dzień dobry, posterunkowy Bączewski. Bartosz, kto wzywał policję?
Ja wzywałem.
W jakim celu?
Mój sąsiad nawrzucał mi tyle piłek, że nie mam gdzie nogi postawić.
Jakich piłek?
Halo, karetka? Posterunkowy Bączewski Bartosz znokautował się telefonem.
O, dzień dobry, widzę, sąsiad się na rybki wybiera.
Ha, widzę, że sąsiad jak zwykle bardzo spostrzegawczy.
A ja powiem sąsiadowi, ostatnio na tamtym stawie złapałem trzydzieści sześć sztuk.
trzydzieści sześć?
trzydzieści sześć ryb, tak.
Tam? Może spotkamy się tam za chwilę i połowimy razem.
O, dobry pomysł, tylko szybko skoczę do domu i za moment jestem.
Dobra. Nigdy mnie tu nie znajdzie.
Jak sąsiedzie, bierze ryba?
Jak on mnie znalazł? E, wie pan co? Muszę już wracać do domu, bo akurat się trochę ściemnia.
Niech pan zobaczy, jaki wielki karp tutaj pływa.
Gdzie?
Tu!
Gdzie?
Tu!
Gdzie?
O tutaj! Jaki duży!
Jeszcze się doigrasz! Zobaczysz! Zaczekaj, twój portfel!
O, dziękuję panu bardzo.
Yy, może miałabyś ochotę pójść ze mną na kawę, albo herbatę, albo jakieś ciastko?
Sąsiad! Słyszałem, że sąsiad właśnie został wyrzucony z pracy i teraz to nie w długach.
Co ty robisz? Nie widzisz, że...
A, tak przy okazji mam skarpety, które ostatnio zostawił mi pan do załatania. Są już gotowe.
Zawsze musisz wszystko popsuć?
Poczekaj, pokażę ci jeszcze. Świetna robota, piątka. To co, idziemy na tą kawę?
Piąteczka. No pewnie.
Ale dziś popadało. Ciekawe, ile grzybów mi się uda dziś zebrać. O, kozaczek, jaki ładny. O, następny! I następny, ale wielki!
A, mam cię! Co? Sąsiad?
Co sąsiad tu robi?
Ja tu poluję na dziki.
No ja zbieram grzyby.
Grzyby? Znam świetne miejsce do połowu. W tamtym lesie. Chodźmy.
Prawda?
To jest moje ulubione miejsce. Zawsze tu jest pełno grzybów.
No, tylko że tu nie ma żadnych grzybów.
Znam jeszcze jedno miejsce. Tutaj na pewno jest ich pod dostatkiem.
Sąsiad nie umie zbierać grzybów.
Słucham?
Tutaj nie ma żadnych grzybów.
A słyszał sąsiad o pladze szerszeni w ostatnim czasie?
Nie, nie słyszałem.
Od jednego ukąszenia można fiknąć.
Jednego ukąszenia?
Tak właśnie. Ja na przykład jestem odporny, bo od dziecka smaruję się błotem. Plaga szerszeni na nas leci!
Co robimy?
Błoto! Szybko, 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 szybko!
No i gdzie to szerszenie?
Uciekły.
A może ja sąsiadowi teraz coś pokażę?
Dobrze.
Pan zobaczy lepiej, ile tu jest grzybów.
Ale gdzie?
Dobranoc.
Halo, panie sąsiedzie, chyba coś się zacięło.
Wreszcie będę miał święty spokój. Co to był za dzień? Nie dość, że sąsiad przypalił mi kiełbaskę, to jeszcze nawrzucał mi piłek na podwórko, przez co policjant znokautował się telefonem.
Jakich piłek?
Potem pokazał mi, gdzie pływają wielkie karpie. Gdzie? A na koniec przyciągnął stado szerszeni. No i gdzie to szerszenie?
Uciekły.
Musiałem go zamknąć w komórce. Pan zobaczy lepiej, ile tu jest grzybów.
Ale gdzie?
To jest naprawdę najgorszy sąsiad na świecie. Czas iść spać. Nie, on to chyba jakiś żart. Czemu on tak głośno słucha tej muzyki?
Bo tutaj prawie nic nie słychać. Cześć, tu koledzy, czyli Rudy i Sadam. Dzięki wielkie za wszystkie subskrypcje.
Nie zapomnijcie obejrzeć naszych poprzednich filmów i do zobaczenia już niedługo.
Pa!